Maria Honka, witam Państwa i zapraszam na program Druga Kawa. Dziś moim i Państwa gościem jest pani Iwona Niedojadło, pełnomocnik prezydenta Opola do spraw polityki senioralnej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dużo się dzieje w tej polityce senioralnej w ostatnim czasie.
W Opolu na pewno. Myślę, że jesteśmy jako miasto bardzo otwarci na tematy, które są istotne dla mieszkańców. A jeśli chodzi o mieszkańców w wieku senioralnym, to jest coraz większa grupa, a zatem miasto również musi się przygotować, aby zaspokoić potrzeby osób w wieku sześćdziesiąt plus.
Jakie są te potrzeby? Bo to narzuca się pierwsze pytanie, bo prawda, jak to jakaś aktywizacja seniorów na różnych polach, to na pewno, ale też i dostęp do informacji.
Jak najbardziej tak, przy czym musimy zawsze pamiętać, po co my to robimy, tak? To nie jest tak, że porobimy parę przedsięwzięć o charakterze aktywizującym seniorów, żeby wychodzili z domu, tylko mamy bardzo konkretny cel, a mianowicie polityka senioralna w Opolu jest realizowana po to, żeby nasi mieszkańcy jak najdłużej we włos-, w swoim własnym domu z umiejętnością samoobsługi żyli, tak? Żeby nie musieli korzystać z instytucji wspierających, pomocniczych typu Dom Pomocy Społecznej albo Z O L, tylko żebyśmy jak najdłużej w zdrowiu, z możliwością funkcjonowania samodzielnego, z tą wolnością, którą mamy, byli mieszkańcami Opola.
Takie flagowe projekty to ostatnio uruchomiony portal, ale również Karta Seniora, która będzie obowiązywała od pierwszego stycznia.
Tak jest, teraz pracujemy nad kartą Senior w Opolu, karta dedykowana mieszkańcom naszego miasta. Chcemy, aby ruszyła z minimum setką propozycji na tej karcie, czyli różnych ulg, zniżek, promocji, e, takich znowu zachęcających do tego, żeby móc korzystać z życia, a dosyć często jest tak, że ograniczony portfel osoby w wieku senioralnym na to nie pozwala. I znowu celem tej karty nie jest to, żeby iść jak inne miasta i mieć taką kartę, tylko znowu wyjść z domu, skorzystać, zaangażować się w coś, bo dzięki temu będziemy długo w zdrowiu i w dobrej kondycji funkcjonowali.
No i ten portal, bo to jest taki projekt, który um, no, na pewno wiązał się z pewnym ryzykiem, bo nie było wiadomo, ile osób będzie z niego korzystało, bo nie każdy senior przecież biegle posługuje się komputerem, ale jednak jest duże zainteresowanie portalem.
To jest tak, że zdecydowanie dementuję plotki <laughs> o wykluczeniu cyfrowym osób w wieku sześćdziesiąt plus, jako latarniczka Polski Cyfrowej, ale też jako osoba, która z seniorami e, współpracuje. Wiem doskonale, że i owszem, jest spora grupa osób, która w W znikomym albo w ogóle stopniu nie korzysta z, z internetu. Natomiast jest ta wola, tak, wśród osób w wieku senioralnym, żeby korzystać z tego, stąd liczne kursy komputerowe, z których można między innymi w Miejskiej Bibliotece Publicznej, czy na Minorytów, czy na Rondzie skorzystać. Portal jest dlatego, że właśnie różnym, różnymi mediami chcemy dotrzeć z informacją istotną dla osób w wieku senioralnym, dotrzeć z informacją, żeby ona z niej skorzystano. I w ubiegłym roku rozpoczęliśmy wydawanie drukowanej wersji informatora Senior w Opolu. Jutro wyjdzie, to znaczy piętnastego września wyjdzie kolejny szósty numer, zachęcam do korzystania z niego. Natomiast oczywiście musiało być medium elektroniczne. Ono jest zarówno skierowane do osób w wieku senioralnym, żeby z tego korzystali, natomiast my widzimy po naszych, nazwałabym to sukcesach zamieszczania informacji na Facebooku, jak duży jest oddźwięk ze strony, bym powiedziała, średniego pokolenia, czyli dzieci, osób w wieku senioralnym, senioralnym czytają to, przekazują informacje dalej. Stąd na przykład, gdy mamy jakąś ofertę, ostatnio był to rejs statkiem, w ciągu jednego dnia pięćdziesiąt wejściówek zostało wydanych, a umieściliśmy tę informację wyłącznie na naszym portalu i na profilu facebookowym. Stąd córka mi powiedziała, bo znalazła w internecie, albo to chciałabym zgłosić swoją mamę. A zatem celujemy do różnych grup, natomiast najważniejsze jest to, aby informacja dotarła do zainteresowanych.
Ale też sporo było z Państwem kontaktu takiego bezpośredniego, prostego, tak, że potrzebujemy jeszcze tego, fajnie byłoby zmienić to. No i pojawił się pomysł z taką kopertą, którą Pani dzisiaj do nas przyniosła. Może pokażmy jej zawartość.
Tak, to pomysł nie jest nasz absolutnie, natomiast zawsze korzystamy z dobrych praktyk i nasi koledzy w Centrum Senioralnym w Poznaniu wymyślili taką tutkę dla seniorów, a mianowicie na początku każdego miesiąca można przyjść po wydrukowane materiały. Tam jest to realizowane w ilości tysiąc pięćset sztuk. My pilotażowo zrobiliśmy tego dwieście i w ostatnim tygodniu sierpnia były do dyspozycji. Nie informowaliśmy szeroko, te takie koperty u nas były tylko w Centrum Senior w Opolu i muszę Państwu powiedzieć, że ostała się ta jedna. Może ona jest nie najładniejsza, ale to jest pilotażowe. I co w niej mamy? Wszelkie możliwe informacje o tym, co we wrześniu i z czego można skorzystać, informacje dodatkowe, Tu gimnastyka, tu impreza, tu koncert, tu nasz ulubiony projekt lekkoatletyka dla seniora non-stop funkcjonujący. Jeszcze Rada Seniorów się dorzuciła z odblaskiem, ponieważ to pilotaż, a zatem według mnie można by powiedzieć, że naprawdę mamy sporo w Opolu propozycji i tych propozycji jest coraz więcej, ponieważ coraz więcej instytucji widzi, że senior, seniorka to jest po prostu mieszkaniec, mieszkanka, konsument, klientka, a zatem to jest grupa, z którą chcemy współpracować.
No i informacja, że wciąż można odbierać jeszcze koperty życia, który to jest bardzo ważny projekt, tak, dla seniorów.
Tak, zresztą koperta jeszcze kilkadziesiąt sztuk mamy, natomiast co jest istotne, koperta życia to jest często taki przyczynek do spotkania się z nami w Centrum Senior w Opolu na ulicy Koraszewskiego siedem dziewięć. Zaczyna się od tego, przyszłam po koperty albo dla siebie, albo dla rodziców, a zaczynamy rozmawiać i okazuje się, że jeszcze to, to jest jakiś tam, jakaś sytuacja problemowa, a o tym nie wiem i tak dalej, i tak dalej. Także nasze rozmowy półgodzinne, godzinne niekiedy um, są właśnie po to, żeby informacje o ważnych, istotnych kwestiach, o sprawach, gdzie można je załatwić, żeby o nich porozmawiać i żeby po prostu osoba w wieku sześćdziesiąt plus bądź ich rodzina bądź jej rodzina wiedziała, jeśli mam jakieś zagadnienie, sprawę, problem, nie wiem jak się do tego zabrać, Centrum Informacyjno-Edukacyjne Senior w Opolu, po to właśnie jest.
No i jest też telefon życzliwości, z którego też można korzystać i tam też są prowadzone prawie że godzinne rozmowy.
To prawda, Opolski Telefon Życzliwości, który działa dwa razy w tygodniu, we wtorki i czwartki w godzinach od siedemnastej do dziewiętnastej, pod numerem telefonu, który jest numerem również Centrum Seniora, czyli siedemdziesiąt siedem czterysta czterdzieści jeden dwadzieścia trzy siedemdziesiąt. To jest telefon, do którego dzwonią i od razu też powiem, nie tylko osoby z Opola. Sporo jest telefonów spoza Opola i z takim żalem trochę, dlaczego u nas tego nie ma. Ważne, że jest w Opolu. Z różnymi sprawami dotyczącymi na przykład kwestii prawnych, oszustw, kwestii zdrowotnych, również sytuacji, kiedy na przykład przepisano mieszkanie na dziecko i co ja teraz mam dalej zrobić, ponieważ syn mnie źle traktuje, na przykład. Ale też po prostu porozmawiać. Albo również z zapytaniem, co macie dla tych seniorów? No to mamy kolejną godzinę do rozmowy, stąd najprawdopodobniej trzeba będzie uruchomić jeszcze jeden numer telefonu, bowiem gdy jedna osoba rozmawia, inne nie są w stanie z tego skorzystać. Cieszymy się, że Klub Seniora i Bank Usług Wolontarystycznych przy parafii Przemienienia Pańskiego razem z nami zainicjował tę propozycję i znalazł w mieście partnera.
Okazuje się tak, Opolski Telefon Życzliwości jest potrzebny i wolontariusze międzypokoleniowo, bo to są i starsze osoby, i młodsze osoby, z, z całym sercem i oddaniem dyżurują przy telefonach. I chcę też powiedzieć, że na telefonie często się nie kończy, tak? To na przykład jest kwestia, że trzeba się spotkać z psychologiem, nie wiem, z inną osobą i wśród wolontariuszy takie osoby, eksperci w różnych obszarach są i później już następują kontakty indywidualne, osobiste.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że Państwo, którzy nas oglądają, teraz już mają pełną wiedzę na temat tego, gdzie wysłać rodziców, dziadków. Może sami Państwo będziecie chcieli skorzystać z tych propozycji. Jak sami Państwo widzicie, jest ich bardzo dużo w naszym mieście. Bardzo dziękuję naszemu gościowi. Przypominam, że jest nim dzisiaj pani Iwona Niedojadło, pełnomocnik prezydenta Opola do spraw polityki senioralnej.
Również dziękuję.
Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.